Cztery trwałe benzyny, świetne do L P G, budżet dwadzieścia trzydzieści klocków. Część druga. Od małej do dużej. Hyundai i X dwadzieścia. To taki i dwadzieścia, ale lekko podniesiony. Mechanicznie to proste auto, przez to tanie w naprawach. Ale jak to w Hyundaiach, lakier jest słabawy, ale dramatu nie ma. Masz bardzo fajne auto do miasta, a jak chcesz gaziutek, to proszę bardzo. Przyjemne, bez problemu. Ford C-Max lub Grand C-Max. Tu celuj w wolnossaka jeden sześć sto dwadzieścia pięć kuja. To bardzo dobry silnik i ma M P I, więc gaziutek tańszy. EcoBoosty są na bezpośrednim wtrysku i zaniedbane potrafią się drogo zepsuć. Fakt, kuszą dynamiką i gaziutek jest droższy, ale ryzyko awarii większe. Masz przesuwane drzwi i siedem miejsc w Grandzie. Toyka RAV cztery M K trzy. Tu celuj tylko w lata sześć osiem, bo budżet jest mały, ale to świetne auto, więc na rynku mało ofert w benzynie. Diesla sobie daruj. Rawka M K trzy jest większa od M K dwa, bo jest dłuższa, ma więcej miejsca na kanapie i ma większy bagażnik. Mechanika jest bardzo ok i sporo mniej rudej niż M K dwa. Hyundai i X trzydzieści pięć, ale z dwa zero M P I sto sześćdziesiąt trzy kunia, bo jeden sześć to G D I i będzie mułem. Tu masz M P I, bo w dwa zero sto sześćdziesiąt sześć kunia jest już G D I. Hyundai jest mechanicznie spoko autem, ale to Hyundai, więc do Toyki nie ma podjazdu niezawodnością. Ale masa ich lata bezproblemowo, więc szukaj porządnie serwisowanych.
A jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu nie dasz się oszukać Mirasowi. Odrzucisz osiemdziesiąt procent lewych ogłoszeń, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Pokazuję w nim masę trików, jak kupić dobre i bezwypadkowe auto. Link masz w opisie filmiku, w moim profilu lub przypięty w komentarzu. Dzięki, zdrówka!